Witam Państwa serdecznie, drodzy włocławianie. Dzisiaj spotykamy się na kolejnym briefingu prasowym, na którym chciałbym Państwu podać kilka ważnych informacji. Na początek zawsze miałem dobre informacje, tym razem dobrej informacji nie ma, ponieważ we Włocławku odnotowaliśmy kolejne dwa zakażenia koronawirusem. Są to osoby, które przebywały na kwarantannie, więc dobra wiadomość jest taka, że istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że te osoby nie zarażały osób postronnych. Ale drodzy Państwo, musimy cały, cały czas utrzymywać stan gotowości. Dbajmy o swoje bezpieczeństwo, dbajmy o zdrowie, bo niestety zagrożenie cały czas jest aktualne. Drodzy Państwo, odpowiadając też na Państwa postulaty, chciałbym też Państwa poinformować, że w związku z tym, że od trzynastego marca dzieci nie uczęszczają do przedszkoli i do żłobków, my uwzględniamy Państwa wnioski i dlatego też chciałbym powiedzieć, że te opłaty za przedszkola i za żłobki w czasie nieobecności dzieci w tych miejscach po prostu nie będą naliczane. W najbliższym czasie na sesji Rady Miasta zostaną podjęte bardzo konkretne uchwały w tej sprawie. Również zdajemy sobie sprawę, że dla nas wszystkich jest to bardzo trudna sytuacja i mając świadomość, że być może część z Państwa będzie potrzebowała też pomocy psychologicznej, uruchomiliśmy taką formę zdalną, możliwość rozmowy z psychologami. Dlatego też bardzo proszę czerpać informacje z naszej strony Urzędu Miasta. Tam można zapoznać się, gdzie psychologowie pełnią dyżury. Można do nich w każdej chwili zadzwonić i takiej porady oczywiście uzyskać. Drodzy Państwo, kolejna informacja, też wychodząc naprzeciw no, całej sytuacji w związku z tym, że lekarze, pielęgniarki są bardzo obciążeni pracą i mamy świadomość też tego, że dzieci lekarzy, pielęgniarek, personelu medycznego często są pozostawiane w domu i pracownicy w tej chwili pracujący na pierwszej linii frontu, że tak się wyrażę, mają z tym kłopot. Dlatego też wyszliśmy z taką propozycją. Otóż zgłosiło się dwunastu nauczycieli w formie wolontariatu, którzy są do dyspozycji i którzy mogą zająć się dziećmi tych osób, które pracują w tej chwili w służbie zdrowia. Tak jak powiedziałem, dotyczy to lekarzy, pielęgniarek i szeroko pojętego personelu medycznego, więc w przypadku, gdyby istniała taka potrzeba, to też prosimy o kontakt i taką pomoc będziemy organizować.
I wreszcie, drodzy Państwo, ostatnia informacja. No niestety ogłoszony stan epidemiologiczny spowodował, że wszystkie imprezy o charakterze masowym w, w Polsce, jak i również we Włocławku, zostały odwołane. I dlatego też chcę Państwa poinformować, że tegoroczna majówka niestety nie odbędzie się w związku z zaistniałą sytuacją. Mam nadzieję, że w momencie, kiedy rzeczywiście opanujemy epidemię koronawirusa w Polsce, będziemy mogli Państwa też zaprosić na imprezę, może nie majówkową, będzie to w innym miesiącu, ale niestety na chwilę obecną majówkę we Włocławku odwołujemy. Drodzy Państwo, życzę przede wszystkim zdrowia, życzę bezpieczeństwa, dbajmy o siebie i w miarę możliwości nie wychodźmy z domu. Dziękuję bardzo.